Graj, gruby, graj.
Vamos a la playa.
Ale mi siadło, kurwa, na tych dwóch.
Synek, granaty.
Jakiego farta. Ojciec, rzucimy teraz tam, kurwa, coś innego, coś innego zagrajmy. Poczekaj, gra, poczekaj. Schowaj się i rzucisz go potem tutaj. No ja pierdolę.
No i na, skrzyż na, na skrzyżowanie rzuciłem.
Zostałem w pizdę. No teraz możesz rzucić.
Coś tam coś.
Jest awka.
Dziadek, uważaj, no nie stój tam.
Kurwa, nie wychylam się. Gruby, cofnij się, kurwa. A nie, bo ty masz awkę, dobra.
Ja
No i chuj.
Chuj, mia.
pierdzielę.
No ja pierdolę, stoi przy smoku, debil. Przy, znaczy przy tym.
O Jezu.
Ja pierdolę. Nie no, pojebani.
Synek, kurwa, przez tynk dostałeś. Aż ci się trochę kasetonu.
Stink.
Panda. Pa, panda, panda.
Stink, pink, kurwa.
Dobra, mają trzy awki z...
Jest te, są te pieniądze, kurwa, z rekompensaty? Chuja dostaliśmy.
Nie, chuja, chuja. Gramy normalnie.
Pierdolę, to jest kurwa...
No korupcja, hańba i w ogóle wyprzedaż majątku narodowego.
Kurwa, co ja odpierdoliłem?
No synek, ty to dzisiaj od początku coś odpierdalasz.
Chuj.
Nie. sześćdziesiąt dwa na
Kurwa, oni się zabili nawzajem?
Tak.
No.
Zajebiście.
Idę. Ja.
Są już na długiej.
Synek, jak coś to mu... A, kurwa.
No. Fajnie, nie?
Kurwa, no widział mnie jebaniec. Dziadek w plecy. My tu gadu gadu, a stary nam spierdala.
No i chuj. Co ja zrobię, powiedz?
No weź ich zabij wszystkich trzech, no.
No bo to szmatę tu masz pod sobą.
No, <laughs> to oni już poszli ze starym, pobiegli pewnie dawno.
Wiesz tu.
O Jezu.
Eee!
Ja pierdolę, no jak?
Myślałem, że to trup w pierwszej kolejności. I kurwa, niżej kucają, czy co?
He.
Kurwa, ale go nie trafiłem, ja oddałem chyba ze cztery strzały, zanim mnie trafił.
No bo porobił cię, kucał.
Ja, ja.
Kapsok do, spo do spodu.
Kurwa, od góry.
Kontrol.
Synek, tobie coś to ostatnio zajebiście w ogóle idzie, no.
Nie no.
Huh?
Chyba naprawdę siostra za ciebie zagrała. <laughs> Jak się wyprowadziłeś, też nie ma komu strzelać.
<laughs>
Mówiłem, mówiłem, że na tej łąkowej to coś kurwa złe tai chi jest jak...
No to synek, no. <laughs> Tai chi, kurwa.
Ci. Kto ci, kto ci tam tańczy?
O ty kurwo!
Tam mu tańczą na, na biurach.
Nie dźgaj mi synka.
Na komputerach mu tańczą.
Już cię kurwa
<laughs>
O, pata.
dźgać chciał.
Dobra, dwóch najlepszych zginęło, kurwa, panowie.
Wiem, do tego stałem za filarem.
Tego się już nie da przegrać.
Dobra, idę z synkiem na długą.
Zostało dwóch jakichś słabych cieniaków.
A u nas zostało czterech słabych cieniaków.
Trzech.
Aha, no tak.
No i kurwa zajebał mi panda.
To rzeczywiście. Pandaczy. Trzech na trzech, dobra. Już, kurwa, zostało trzech słabych na trzech słabych.
Jeden ma dwadzieścia H P, a drugi
Kurwo jebana.
No ja mam cztery H P.
No ja go nie trafiłem ani razu. Nie, no kurwa mać.
dziewięćdziesiąt H P, synek! Czemu ty go nie trafiłeś ani razu? Raz, wystarczyło go pyknąć. Puk, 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 puk. Wpierdalamy się na krótką.
No nie, bo naukowe jest złe, kurwa, tańczy.
Tai chi, kurde.
Tańczy.
Kurwa.
Źle mu tańczy naukowej.
Synek, ja ci przyjadę tam zatańczę na tym internecie.
<laughs>
<laughs> Za tydzień ma się tu poja- Za tydzień ma się tu pojawić u mnie na opierdol.
A, za, za...
<laughs> Kurwa, dziadek, nawet tutaj granatem dostałeś.
No. Czuł, kurwa.